Góry są piękne. Wy też tak uważacie? Ja tak uważam i raczej nie przestanę. Było tu fajnie. Lecz to już koniec. I jedę do domu. I nie mam już tu rymu. Tak to ja iioo trzydzieści siedem. Jest dzisiaj niedziela. Yy, za godzinę jadę do kościoła. I po kościele jestem już spakowany. Nasz domek jest już spakowany. Wszystko, wszystko, wszyscy jest już spakowane. No i po kościele raczej będę już jechał do domu. Mi się tu strasznie podobało. Było tu pięknie. Tylko było trochę złości z składaniem filmów. Niedziałający router. Internet słaby jak hotspot z telefonu. Więc raczej je dopiero w domku wyślę. Ja na jednym odcinku tam zeszłem, ale jednak tego nie wrzucę. Tam mamy bąka jakiegoś. Nie uda mi się go uchwycić. Tam była też ta piękna rzeka. Ale tam już nie będę szedł. Tu jest nasz małpi gra. Co to jest? E, tu coś było? Moje superowe sandałki. Tu... LOL. Płot jest rozwalony. To nieważne. Wspinam się tu na to drzewno. Nie. No to ja się będę zbierał do kościoła. Drogi podróż- powrotnej już nie będę nagrywał, bo nie ma sensu. Będę jechał przecież tą samą drogą. <sighs> Więc no cóż, żegnam się z wami. Zobaczymy się pewnie w jakiejś minecraftowej serii. Ja byłem iioo trzydzieści siedem. A to były... Była Zawoja, Babia Góra. Piękne widoki, nawet sam dom jest piękny. Nasz nierówny dom. Już tam na mnie auto czeka. Więc ja idę.